Wspólnym odśpiewaniem hymnu rozpoczęły się obchody Święta Niepodległości w Dywitach. Data jedenastego listopada ma ogromne znaczenie historyczne i kulturowe. Upamiętnia odzyskanie przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku po stu dwudziestu trzech latach zaborów. To święto zawsze jest symbolicznym przypomnieniem o walce Polaków o wolność oraz okazją do refleksji nad historią i współczesnością kraju.
Żyjemy dzisiaj w takich czasach e, troszeczkę niepewnych, więc e, uważam, że e, słowo wolność i niepodległość powinny mieć dla nas e, i mają, podejrzewam, e, wyjątkowe i najważniejsze znaczenie. Mm, Oby ta sytuacja, e, która miała miejsce przez sto dwadzieścia trzy lata, e, nigdy się e, nie wydarzyła.
Święto Niepodległości to największe nasze święto narodowe, to nasza duma narodowa. Przecież pokolenia Polaków walczyli o to, żebyśmy w tej chwili mieli wolną, demokratyczną Polskę. Ten dzień jest bardzo radosny dla historii naszej i dla nas w ogóle wszystkich, wszystkich Polaków. Dlatego cieszmy się i radujmy z tego, że żyjemy w pięknej, niepodległej Polsce.
Na znak radości i wywalczonej wolności uczestnicy Święta Niepodległości wspólnie rozciągnęli flagę Polski, by oddać hołd bohaterom narodowym, którzy walczyli o nasz kraj.
Jest to święto państwowe bardzo ważne dla nas, więc dlatego co roku jesteśmy tutaj i co roku świętujemy razem z innymi mieszkańcami gminy Dywity.
Powinniśmy się z tego cieszyć, że jesteśmy już wyzwoleni tyle lat.
Jesteśmy narodem, który się mimo wszystko, wszystkich nie, przeciwności, jakie były do tej pory, się nie poddajemy. No i przede wszystkim walczymy, to jest najważniejsze.
Czym dla nas jest niepodległość? To jest taki dar, który jesteśmy we własnym kraju. Kiedyś ludzie nie mogli rozmawiać po polsku, uczyć się pisać, a zobaczcie, dzisiaj mamy już, jesteśmy w Europie.
To jest wolność. W jednym słowie i myślę, że wolność człowieka, wolność państwa i wolność duszy, wypowiadanie to, co się chce. Myślę, że to jest najważniejsze, żeby każdy robił to, co lubi, w zgodzie ze sobą.
Dla pana jakie znaczenie ma właśnie Święto Niepodległości?
Jakie znaczenie? Dobre pytanie. E, powiem szczerze, gdyby nie ta data, to nas by nie było. I to chyba jest najważniejsze tutaj.
Pamięcią wracamy do wydarzeń sprzed stu sześciu lat, dlatego historyczny wystrzał z armaty rozpoczął Bieg Niepodległości nad Jeziorem Dywickim. To już dziesiąta edycja świętowania jedenastego listopada na sportowo, rodzinnie i z sercem pełnym dumy i szacunku dla tych, którzy oddali swoje życie za Polskę.
To już jest taka tradycja, która wpisała się w tą gminę bardzo mocno, zresztą widać po ilości e, uczestników i chętnych tego biegu.
Ponad pięciuset uczestników, zarówno amatorów, jak i sportowców, a wśród nich całe rodziny. Od tych najmłodszych, nawet w wózkach, poprzez młodzież szkolną i ich rodziców, aż po seniorów. Wszyscy chętnie do biegu przystąpili, biegli, bo radowali się tym wyjątkowym dniem i symbolicznym medalem wspólnie spędzonego czasu, czasu niepodległości.
Bardzo nam miło, że możemy tutaj być, świętować tą naszą niepodległość, bo to jest bardzo ważny dzień dla każdego Polaka, uważam, i dlatego też tutaj jesteśmy. Tu jest wspaniały klimat.
Nikt nie biegnie dla wyniku, a wszyscy po to, żeby uczcić to nasze święto i dlatego tutaj jesteśmy.
Polska jest wolna.
Wróciła na mapę świata.
Ile byliśmy w niewoli lat, pamiętasz?
sto dwadzieścia trzy.
To jest takie święto naszej takiej chwały, gdzie możemy się cieszyć, że jesteśmy, niepod... no, jesteśmy niepodlegli.
Że nikt jakby nie, ci nie rozkazuje, że możesz być sobą po prostu.
To jest taki moment, gdzie możemy uczcić pamięć żołnierzy i na pewno przypomnieć sobie o tym, że kiedyś jednak nasz kraj nie był, nie było go na mapie.
To musimy im dziękować.
Dziękuj, dziękujmy im za to, co zrobili. Dzięki nim możemy cieszyć się, że jesteśmy niepodległym krajem.
Cieszyć można się na różne sposoby. Tego dnia dywickie morsy tradycyjnie świętowały na mokro. Wszyscy z podziwem słuchali hymnu odśpiewanego przez nich w jeziorze. Dzięki paniom z koła gospodyń wiejskich nie zabrakło gorącej herbaty i przekąsek na rozgrzanie. Przygotowały bigos, kiełbaski z grilla, zupę pomidorową czy pączki. Dzieci natomiast mogły pobawić się na torze przeszkód, stworzyć flagę bądź naszyjnik w barwach Polski. Kto zaś chciał poczuć się jak prawdziwy żołnierz, dzięki grupie rekonstruktorów mógł dźgać manekina bagnetem lub strzelać do przygotowanego wroga.